Odcinek osiemdziesiąty trzeci. Czy mindfulness naprawdę działa? Fakty naukowe, część pierwsza. To zabawne, że praktyki uważności, obecne od tysiącleci w kulturze Dalekiego Wschodu, stosunkowo niedawno, bo pod koniec lat siedemdziesiątych, zachwyciły świat zachodni, a ich skuteczność została potwierdzona ponad siedmioma tysiącami badań klinicznych. W dobie eksperckości z TikToka i YouTube'a, w czasach, gdy każdy ma łatwy dostęp do wiedzy, a chat G P T daje nieograniczone możliwości szybkiego zdobywania informacji oraz pokusę pozowania na osobę, która zna się na wszystkim, naprawdę trudno oddzielić ziarno od plew. Badania pseudonaukowe, różne teorie spiskowe trudno odróżnić od badań naukowych, a internetowych ekspertów trudno odróżnić od wybitnych profesorów specjalizujących się w swojej dziedzinie. Dlatego ja, będąc wielką orędowniczką uważności, zwanej też mindfulness, i dowodem na to, że ona działa, bo potwierdziłam to swoim życiem i tym, jak ta praktyka wpłynęła na mnie, jako certyfikowana nauczycielka kursów redukcji stresu metodą M B S R Polskiego Instytutu Mindfulness, chcę się podzielić wiedzą naukową na ten temat. Korzystam z opracowań jednej z moich mentorek spotkanych na drodze do certyfikacji, mojej opiekunki kręgu medytacyjnego i zarazem wykładowczyni w Polskim Instytucie Mindfulness, profesor doktor habilitowanej Zuzanny Setkowicz-Janeczko, profesor neurobiologii. Wykaz badań i ich dokładne omówienie znajdziesz na stronie Polskiego Instytutu Mindfulness, link zamieszczę w opisie. Jako osoba znająca z racji wykształcenia metodologię badań naukowych, której pasją jest popularyzowanie wiedzy w prostych słowach, chcę pokazać naukową skuteczność kursów mindfulness, korzystając z doświadczeń moich kursantów i podpierając ich historię badaniami naukowymi. A ponieważ przeprowadziłam do tej pory cztery certyfikowane kursy mindfulness, więc mam punkt odniesienia w postaci zadowolonych kursantów cieszących się efektami praktyki uważności na sobie. Najpierw opowiem o Annie i jej zaburzeniach lękowych. Ania miała czterdzieści dwa lata, kiedy po raz pierwszy zaczęła zauważać, że jej życie staje się coraz bardziej przytłaczające. Praca w korporacji, obowiązki domowe, stosunkowo niedawno zakończony związek powodowały, że codziennie czuła się, jakby była na skraju załamania.
Lęk, który towarzyszył jej od lat, od wczesnej młodości, nasilał się. Przestała cieszyć się z drobnych rzeczy, zaczęła unikać spotkań towarzyskich, a jej ciało, mimo że nie do końca zdawała sobie z tego sprawę, wysyłało coraz głośniejsze sygnały: bóle głowy, napięcia w karku, problemy ze snem. Wszystko to razem tworzyło niemal nieprzerwaną spiralę stresu i niepokoju. Ania przez lata próbowała różnych metod, terapii psychologicznych, środków uspokajających, ćwiczeń oddechowych, ale nic nie dawało trwałej poprawy, gdyż niczego nie stosowała tak naprawdę w jakimś przemyślany, strategiczny sposób. To wszystko sprawiało, że czuła się zmęczona i rozczarowana. Ale jednocześnie czuła, że musi coś zmienić, bo życie, które wiodła, przestało być życiem, a stało się nieustannym stresem i lękiem. Pewnego dnia trafiła na mój webinar związany z rozwojem osobistym i wtedy usłyszała po raz pierwszy o korzyściach z kursu redukcji stresu opartym na mindfulness. Zaintrygowało ją to podejście. Przede wszystkim zaintrygowało ją połączenie medytacji z technikami oddechowymi i z uważnością. Zdecydowała się zapisać na kurs. Choć miała dużo wątpliwości, rozmawiałyśmy o tym na początku, zresztą taka rozmowa jest częścią kursu, taką częścią kwalifikacyjną do kursu. Pierwsze tygodnie kursu M B S R, które Ania przechodziła stacjonarnie, sprawiały, że było jej trudno. Nie mogła się przyzwyczaić do codziennego medytowania. Jej umysł nieustannie błądził, miała dużo lęków, jakichś wątpliwości. Ale ponieważ kurs trwa osiem tygodni, a my spotykamy się co tydzień przez dwie i pół godziny, tak cyklicznie i rozmawiamy w takiej rundce wstępnej o tym, jak wyglądała nasza praktyka w ostatnim tygodniu, na ile udawało się zrealizować plan medytacji, to Anna mówiła szczerze, że, że jest jej trudno, że trudno jest jej się zmusić do medytacji, gdyż siedzenie w ciszy przez trzydzieści minut każdego dnia potęgowało jej niepokój. Zaczęła się zastanawiać, czy, czy, czy to na pewno dobry pomysł, dobry wybór, ale tutaj z pomocą przyszli jej inni uczestnicy, którzy opowiadali o swoich doświadczeniach i one były takie bardzo budujące, motywujące dla niej. Ja osobiście zachęcałam Anię, by nie oceniała swoich myśli, tylko je zauważała, bez poświęcania im uwagi i wracała do obserwowania swojego oddechu. Mniej więcej po trzecim spotkaniu, w czwartym tygodniu praktyki mindfulness, Ania zaczęła dostrzegać subtelne zmiany. Zauważyła, że jej umysł przestał tak łatwo wpadać w panikę, że czuje mniej napięcia w ciele. Zaczęła jakby lepiej rozumieć swoje emocje, zamiast je tłumić czy ignorować. Częściej stawała się świadoma swoich myśli, ich wpływu na ciało, dzięki czemu potrafiła je zaakceptować, zamiast z nimi walczyć.
Otworzyła się na techniki medytacyjne, a dzięki temu pozbywała się negatywnych myśli, bo w tych praktykach i technikach nie chodzi o to, żeby walczyć z myślami, tylko chodzi o to, żeby je zauważać i puszczać. Ania szczególnie polubiła medytację oddechową na siedząco. Z czasem przestała się obawiać każdej nadchodzącej sytuacji, zaczęła tę sytuację po prostu obserwować, spotkała się ze swoim lękiem i ten lęk się zmniejszył. Po prostu jej lęki zaczęły tracić na intensywności. Kiedy nasz kurs dobiegł końca, Ania powiedziała, że ma narzędzia, by żyć w zgodzie ze sobą, że potrafi sobie lepiej radzić ze stresem i wyzwaniami, choć nadal są częścią jej życia. Nauczyła się świadomie zarządzać swoimi emocjami, a nawet podjęła ważną decyzję o zmianie zakresu zadań w pracy i trochę inaczej ustawiła swoje priorytety w życiu osobistym. Bardziej była w chwili obecnej, niż zamartwiała się o przyszłość, a to było także źródłem jej lęków. Tym, co Anię cieszy dziś najbardziej, jest wprowadzenie praktyk uważności do codziennych czynności, do robienia zakupów, gotowania, picia kawy, rozmawiania z innymi. Jej relacje stały się dzięki temu bardziej autentyczne, można powiedzieć, że głębsze, a jej życie uległo takiej bardzo spokojnej przemianie. Co zadziałało u Anny? Naukowe badania medytacji mają swój początek już pod koniec lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku, ale taki dynamiczny rozwój nastąpił po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, kiedy Jon Kabat-Zinn stworzył swój taki pierwszy program terapeutyczny łagodzenia stresu. Badania naukowe od tamtej pory naprawdę dynamicznie się rozwijają i obecnie są prowadzone liczne eksperymenty naukowe wyjaśniające mechanizmy działania medytacji. Ich rozwój był możliwy dzięki zastosowaniu obrazowania funkcjonowania mózgu metodą rezonansu magnetycznego, który pokazuje jasno i czytelnie, co dzieje się w naszym mózgu dzięki medytacji. Ale także dzięki badaniom dotyczącym neuroplastyczności wykazano, że komórki nerwowe w ludzkim mózgu mogą zmieniać swoje właściwości nawet w wieku dojrzałym, ucząc się jednocześnie innych sposobów działania. Zjawiska te towarzyszą nowym wyzwaniom umysłowym, mogą być również podstawą trwałych pozytywnych zmian powstających w mózgu, zmieniających układ nerwowy i inne powiązane z nim układy. Wszystko to dzieje się podczas medytacji. A zatem opowiem teraz o badaniach dotyczących uogólnionych zaburzeń lękowych, czyli tego schorzenia, na które cierpiała Anna. Trening uważności stał się takim naprawdę popularnym narzędziem w walce z uogólnionym zaburzeniem lękowym, dlatego że interwencje oparte na uważności w postaci programu M B S R, programu redukcji stresu, wykazują obiecujące wyniki w łagodzeniu objawów lęku. I tu chciałabym przytoczyć badanie z dwa tysiące trzynastego roku. Link do tego badania będzie w opisie podcastu, które jako pierwsze zgłębiło neuronalne mechanizmy stojące za poprawą stanu zdrowia pacjentów cierpiących na uogólnione zaburzenia lękowe po treningu uważności.
W badaniu tym porównano aktywację mózgu pacjentów cierpiących na te zaburzenia lękowe oraz zdrowych uczestników. W badaniu wzięło udział dwadzieścia sześć osób z aktualną diagnozą uogólnionych zaburzeń lękowych. Te osoby zostały losowo przydzielone do dwóch grup. W jednej grupie uczestnicy, a było ich piętnastu, rozpoczęli ośmiotygodniowy program redukcji stresu metodą mindfulness, czyli właśnie kurs M B S R, a druga grupa, jedenastu uczestników, została przyłączona do takiego aktywnego programu kontrolnego, edukacyjnego w zakresie zarządzania stresem. Taka czysta edukacja, jak radzić sobie ze stresem. Aby porównać tych uczestników cierpiących na zaburzenia lękowe z grupą zdrowych uczestników, włączono do badań także dwadzieścia sześć zdrowych osób. I kiedy przeprowadzono badania za pomocą funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, to zauważono, że osoby, które cierpią na uogólnione zaburzenie lękowe, wykazują większą aktywację ciała migdałowatego, obserwując neutralne twarze osób. Po prostu kiedy oglądały zdjęcia osób o neutralnych twarzach, czuły lęk i ten lęk był widoczny w badaniu w formie sygnału magnetycznego. Osoby zdrowe tak nie miały. Oznacza to, że takie niejednoznaczne bodźce mogą wywoływać silniejszą reakcję u osób, które cierpią na zaburzenia lękowe, niż u osób zdrowych. Widok zupełnie obojętnej twarzy wywołuje silniejszą reakcję ciała migdałowatego odpowiedzialnego za emocje właśnie u osób z zaburzeniami lękowymi. Z czasem jednak, w miarę uczestniczenia w kursie M B S R oraz w tym programie edukacyjnym, u jednych i u drugich pacjentów aktywacja ciała migdałowatego zmniejszyła się, czyli z czasem reagowali na te neutralne twarze już inaczej, już z mniejszym lękiem. Ale co ciekawe, tylko u osób będących w trakcie kursu M B S R nastąpił większy wzrost aktywacji w brzuszno-bocznych obszarach przedczołowych i znacząco wzrosła funkcjonalna łączność między ciałem migdałowatym a regionami przedczołowymi. Czyli tylko kurs M B S R dał ten efekt takiego powiązania ciała migdałowatego z tą taką racjonalną częścią mózgu. Łączność między ciałem migdałowatym a przedczołowym zmieniła się z negatywnego sprzężenia na pozytywne, czyli pokazuje to taki bardzo skuteczny mechanizm obniżania emocji, czy też regulacji emocji, unikalny mechanizm działania uważności. Gdybym miała podsumować, to wniosek z tych badań jest taki, że trening uważności prowadzi do istotnych zmian w obszarach czołowo-limbicznych mózgu, które są kluczowe dla regulacji emocji. Te neuronalne zmiany odpowiadają temu, co mówią pacjenci o poprawie objawów, a zatem podkreśla to potencjał uważności jako skutecznej terapii w leczeniu zaburzeń lękowych, czego żywym przykładem jest Anna.
Druga historia to historia Piotra, cierpiącego na wypalenie zawodowe. Piotr miał pięćdziesiąt cztery lata, kiedy po raz pierwszy poczuł, że nie radzi sobie z codziennymi obowiązkami w pracy. Był lekarzem internistą z wieloletnim doświadczeniem, który przez lata służył pacjentom w dużym szpitalu miejskim. Zaczęło mu się wydawać, że każdy dzień w pracy to taki powtarzający się cykl. Przyjęcie pacjentów, diagnoza, konsultacja, dokumentacja, papierkowa robota, telefon, drugi telefon. W pracy nie widział w ogóle już sensu ani radości. Jego pasja, która kiedyś go napędzała do działania, została przytłoczona przez stres, zmęczenie i poczucie, że nie ma już sił, by dalej pomagać innym. Nawet nie miał siły, by rozmawiać z pacjentami tak po ludzku i by ich słuchać. Czuł się wypalony. Te objawy przekładały się na chroniczne zmęczenie, problemy ze snem, właśnie takie mało empatyczne podejście do pacjenta, brak energii, brak motywacji, pogorszenie relacji z rodziną. Ponieważ Piotr cały czas myślał o swojej pracy, nawet wtedy, kiedy wracał do domu. Z nikim o tym nie rozmawiał, bo wydawało mu się, że może przez to stracić szacunek środowiska zawodowego. Nie chciał się przyznać sam przed sobą, że ma problem z wypaleniem zawodowym, choć jako lekarz wiedział, że taki problem istnieje. Pewnego dnia podczas przerwy na kawę porozmawiał z psycholożką ze swojego szpitala, która akurat ukończyła kurs redukcji stresu M B S R. Opowiadała o korzyściach i o tym, jak to zmieniło jej życie. Na początku Piotr był sceptyczny. Medytacja, uważność, to wszystko brzmiało jak z innej bajki. Coś, co jest dla ludzi zajmujących się duchowością, ale nie dla ludzi zajmujących się medycyną. Jednak po kilku tygodniach, kiedy jego stan pogarszał się, a on sam coraz częściej miał wrażenie, że nie daje rady pomóc ani sobie, ani innym, postanowił spróbować. Zdecydował się zapisać na mój kurs w formule online, choć nadal był troszkę nieufny. Mówił to otwarcie w naszej rozmowie wstępnej. Gdy podczas kursu miał kierować swoją uwagę na oddech, na obserwowanie doznań z ciała i obserwowanie swoich myśli, czuł się zagubiony. Jako człowiek, który przez całe życie koncentrował się na analizie i szybkim podejmowaniu decyzji, został nagle zmuszony do zwolnienia tempa, do medytowania przez co najmniej trzydzieści minut dziennie, co wydawało mu się ogromnym wyzwaniem. Jego umysł nieustannie błądził. Tu myśl o pacjentach, tam o zaległej dokumentacji, tu o kolejnym dniu, kolejnych obowiązkach. Jednak podczas zajęć dużo mówiliśmy o cierpliwości, o nieocenianiu siebie, o tym, by nie zastanawiać się, czy lubisz te praktyki, czy nie, tylko po prostu je robić. I to pomogło Piotrowi przejść przez ten początkowy opór. Zauważył, że po kilku sesjach, mimo trudności, zaczynał dostrzegać pierwsze pozytywne efekty. Choć medytacja nie była łatwa, zaczął odczuwać pewną ulgę.
Na początku małe, subtelne zmiany, to, że oddech stał się głębszy, to, że dostrzega rzeczy, na które wcześniej nie zwracał uwagi, na przykład prostą radość z picia porannej kawy, tak zwane uważne jedzenie, ale też radość z piękna przyrody, która go otaczała. Jon Kabat-Zinn, twórca kursów M B S R, powiedział takie słowa, że nie musisz tego lubić, ale po prostu sprawdź, czy to działa i wykonuj te ćwiczenia przez osiem tygodni każdego dnia. Słuchaj nagrań, podążaj za głosem, bądź w stanie medytacji, a po ośmiu tygodniach powiesz, czy to działa, czy nie. Po kilku tygodniach Piotr rzeczywiście zaczął dostrzegać coraz wyraźniejsze zmiany w swoim życiu, zawodowym i osobistym. Zaczął z większą uważnością podchodzić do pacjentów, porzucił automatycznego pilota, zaczął reagować na potrzeby chorych z większym zrozumieniem. Zauważył, że lepiej potrafi kierować swoimi emocjami. Łatwiej było mu radzić sobie z trudnymi sytuacjami w pracy, już się tak nie podkręcał, nie wybuchał, ale też potrafił przeprowadzić trudne rozmowy z rodzinami i z pacjentami w terminalnym stadium choroby. Przy każdej medytacji stawał się coraz bardziej świadomy swoich myśli i emocji, co pozwoliło mu lepiej zrozumieć, co powoduje jego stres i wypalenie. Zamiast unikać trudnych emocji, zaczął je akceptować. Uczył się, że nie musi kontrolować wszystkiego i że zwolnienie tempa, nawet w tak wymagającej pracy jak jego, może pomóc w odzyskaniu równowagi. Poziom stresu w pracy znacząco spadł. Piotr zaczął dostrzegać momenty odprężenia, nawet w najbardziej wymagających chwilach. Poprawiła się jego zdolność podejmowania decyzji. Miał wrażenie, że odzyskał kontrolę nad swoim życiem i pracą. Piotr wprowadził medytację M B S R jako część swojego codziennego życia. Medytował rano, praktykował uważność w trakcie pracy, co polegało na tym, żeby się zatrzymać i po prostu objąć uwagą chwilę obecną, a wieczorem starał się nie myśleć o obowiązkach. Do dziś odczuwa większą radość z pracy i satysfakcję z pomagania innym. Co mówią badania naukowe na temat wypalenia zawodowego u lekarzy? Są takie badania i ja link do nich przytaczam w opisie tego odcinka. Badania zostały przeprowadzone w odpowiedzi na wyzwania związane z wypaleniem zawodowym wśród lekarzy, a w zasadzie w odpowiedzi na to, że coraz więcej szpitali zaczęło wprowadzać programy redukcji stresu, M B S R, które mają na celu poprawę dobrostanu pracowników służby zdrowia. W jednym z badań przeprowadzonych w szpitalu społecznym dwudziestu sześciu klinicystów wzięło udział w dobrowolnym ośmiotygodniowym kursie redukcji stresu metodą mindfulness, czyli w kursie M B S R. Celem było sprawdzenie, czy regularna praktyka uważności może wpłynąć na zmniejszenie wypalenia zawodowego oraz poprawę komunikacji i jakości opieki nad pacjentami.
Zaobserwowano u nich zmniejszenie symptomów wypalenia zawodowego, znaczącą poprawę w poziomie wypalania zarówno na poziomie osobistym, jak i w kontakcie z pacjentami. Zmniejszyło się poczucie wyczerpania i obciążenia pracą, co miało bezpośredni wpływ na ich dobrostan. Ponadto po zakończeniu programu uczestnicy zgłosili istotne zmniejszenie odczuwanego stresu. Zwiększyła się także ich zdolność do radzenia sobie z trudnymi sytuacjami w pracy. Aż sześćdziesiąt osiem procent uczestników badania zauważyło poprawę w jakości opieki nad pacjentami i zauważyło, że lepiej im się z pacjentami rozmawia. Zauważyli także większą satysfakcję z pracy. Polepszenie komunikacji z pacjentami stwierdzono u pięćdziesięciu procent lekarzy uczestniczących w programie M B S R. Wyniki tych badań pokazują, że kurs redukcji stresu metodą mindfulness jest skutecznym narzędziem nie tylko w walce z wypaleniem zawodowym, ale również w poprawie jakości opieki nad pacjentami. Lekarze stają się bardziej empatyczni, obecni w kontakcie z pacjentami, co przekłada się na lepsze wyniki leczenia. Temat wpływu mindfulness na nasze zdrowie i skuteczności tej metody będę kontynuować w kolejnym odcinku podcastu. Kończąc ten odcinek, chciałabym przypomnieć, że kursy redukcji stresu są efektem wdrożenia do współczesnej medycyny praktyk uważnościowych stosowanych od tysiącleci na Dalekim Wschodzie. Tym wdrożeniem zajął się Jon Kabat-Zinn i jego współpracownicy z Uniwersytetu Massachusetts. Pierwszy program łagodzenia stresu został zainicjowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a jego efekty były tak obiecujące i tak namacalne, że od tamtej pory kursy redukcji stresu są stosowane na masową skalę w różnych miejscach i są poddane bardzo licznym badaniom klinicznym, co najmniej siedmiu tysiącom badań, dzięki czemu wiemy, że naprawdę działają. Niezależnie od tego, z jakiego punktu startujemy, zawsze jest namacalny efekt po ośmiu tygodniach.